Witajcie w kolejnym odcinku trzeciego sezonu Weekendowego Ogrodnika. Cieszę się, że poprzedni odcinek wielu z Was się spodobał. Dziękuję za wszelkie reakcje, za polubienia, komentarze. Dziś opowiem Wam o tym, kiedy i jak siać paprykę, aby przygotować rozsadę do naszego warzywnika. I to właśnie będzie pierwsza część takiego cyklu, jak przygotować rozsadę papryki do przydomowego ogródka. Do wysiewu wybrałem kilka odmian papryki. Są to przede wszystkim papryki słodkie do uprawy w gruncie, bo papryka będzie rosła w gruncie. Papryka czerwona właśnie w kształcie takiego typowego prostokąta, prostopadłościanu, odmiana Roberta, odmiana Ożarowska, tę odmianę właśnie kiedyś miałem, odmiana Robertina, a także papryka o kształcie sercowatym, też czerwona, słodka, caryca, po prostu caryca. Nawet nie ma imienia, a nie mówiąc już o nazwisku. Papryka o kształcie pomidorowatym, Dumas, słodka, oraz papryka żółta, Marta Polka, nie mylić z Matką Polką, oraz papryka cayenne. Tę paprykę mam co roku i ona świetnie się sprawdza, świetnie rośnie. Kiedy siać paprykę? Są różne szkoły, ale według mnie najlepszy termin to jest od połowy lutego do połowy marca. Ja wybrałem marzec, teraz już wkraczamy właśnie, jesteśmy w drugiej dekadzie marca, więc tak naprawdę już ten czas nam się powoli kończy na wysiewy, ale jeszcze wysiejemy tę paprykę, gdyż przygotowanie rozsady trwa około 8-10 tygodni i trzeba tak utrafić, żeby wysadzić ją w drugiej połowie maja po zimnych ogrodnikach, gdyż może papryka jest bardzo czuła na przymrozki. Dlatego ten termin pierwsza połowa marca według mnie jest najbardziej odpowiedni. Czyli wiemy już kiedy, w jaką ziemię należy wysiewać paprykę. Otóż należy wysiewać, tak jak też inne warzywa, w ziemię taką specjalną do wysiewu i pikowania warzyw. Jest to ziemia, którą można kupić w każdym centrum ogrodniczym, sklepie ogrodniczym. Lepiej właśnie taką wyprofilowaną ziemię niż taką typową, uniwersalną, gdyż ona zawiera te wszystkie niezbędne składniki, które będą potrzebne roślinom naszym w czasie wschodu. I gdzie wysiewamy?
Otóż wysiewamy w to, co mamy. Ja akurat wysiewam w takie pojemniczki po drobiu, które kupiłem w supermarkecie akurat. Można też w pojemniczki po pieczarkach, po jogurtach. Ja tutaj mam taki właśnie pojemnik i już go odpowiednio podpisałem. Nie wiem, czy akurat będzie to widoczne, jakie będą odmiany tutaj posiane, gdyż no dobrze jest to właśnie podpisać. Oczywiście można w inny sposób też oznaczyć, ale akurat podpisanie chyba jest najbardziej takim bezpiecznym no, sposobem. I tutaj będą dwie odmiany, aby one się nie pomieszały nam. Z takiego samego pojemnika wyciąłem kawałek takiego plastiku i po prostu tutaj włożyłem pomiędzy te dwie, można powiedzieć, części, gdzie jest ziemia. No dobrze, wiemy kiedy, wiemy w co, wiemy w jaką ziemię i będziemy teraz wysiewać. Tutaj nasypałem tej ziemi, lekko ugniotłem, tak gdzieś z 1,5 centymetra od, że tak powiem, brzegu tego pojemnika i będę brał teraz nasionka, wysypywał sobie na rękę. Akurat to jest papryka Roberta, tak jak jest podpisana tutaj. I może tutaj troszkę bliżej pokażę. Będę brał i powoli te ziarenka tutaj tak koło siebie no, upuszczał. Ważne jest, żeby ta papryka, żeby dwa ziarenka nie były obok siebie, no tak, żeby od jednego ziarenka do drugiego w promieniu było mniej więcej w promieniu 1 centymetra, bo potem przy pikowaniu no mogą nam się popsuć tutaj te właśnie siewki, jeśli będą one po prostu za gęsto i będą blisko siebie za bardzo. Także tutaj sobie tak właśnie tę paprykę umieszczam. O, tu akurat nam troszkę za dużo poleciało. A jeszcze tutaj gdzieś wrzucimy jakąś paprykę. Odkładamy sobie już nasze opakowania z papryką. Mamy posiane wszystkie trzy pojemniczki papryki. I teraz co robimy? Otóż zrosimy troszkę spryskiwaczem te nasze papryki, tak żeby tutaj troszkę tej wilgoci było. Ziemia jest i tak wilgotna, więc tutaj i nawet bez tego byłoby wszystko ok, ale spróbujmy jeszcze to zrobić. I teraz przysypujemy ziemią, tak, no tak można powiedzieć troszkę, tak piszą, że pół centymetra, centymetr, no tak, żeby tych nasionek nie było widać, żeby można było troszkę właśnie je Przykryć tutaj tą ziemią, żeby no, mogły powschodzić. I jeszcze możemy tutaj trochę popryskać. I mamy już opryskane po wierzchu właśnie te pojemniczki z wysianymi nasionami. I teraz jeszcze ważna kwestia. Otóż należy przykryć trochę te pojemniczki. Ja tutaj sobie odsunę, troszkę sobie zrobię miejsce. Tutaj troszkę pod spodem wytrzemy, a może nawet odsłonimy tutaj tą folię i tutaj mam przygotowany stretch i ostreczujemy tutaj właśnie ten pojemniczek po to, żeby nie tracił on wilgoci i po to, żeby no, zachowywał ciepło, żeby było po prostu no, cieplej. To się stworzy taki odpowiedni mikroklimat, bo te pojemniki stawiamy na parapecie i odkręcamy na maksa kaloryfer, gdyż do wschodów potrzebna jest wysoka temperatura. I wschody następują gdzieś po 7-14 dniach. I dopiero wtedy, jak zobaczymy, że tutaj wschodzą nam papryki, to wtedy ściągamy stretch. I ważne jest, żeby właśnie owinąć czymś przezroczystym, żeby zobaczyć, kiedy będą wschodzić nasze rośliny. I na dzisiaj tyle. Stawiamy na parapet z odkręconym do końca pokrętłem kaloryfera i czekamy. Dziękuję Wam za uwagę. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki Weekendowego Ogrodnika.